Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Drodzy bracia w powołaniu kapłańskim z księdzem prałatem, dziekanem, proboszczem tej wspólnoty parafialnej na czele. Drodzy siostry i bracia zebrani tu w Krośnie, w świątyni dedykowanej świętemu Piotrowi i świętemu Janowi z Dukli. Drodzy siostry i bracia łączący się z nami za pomocą naszego archidiecezjalnego Radia Fara. Dwa lata temu w uroczystość liturgiczną, wspomnienie liturgiczne świętego Jana Pawła drugiego, Piotr naszych czasów, papież Franciszek powiedział, że Jan Paweł drugi był nadzwyczajnym darem Pana Boga dla Kościoła. Był pełen pasji dla życia, dla ludzi i dla Kościoła. Niech będzie przykładem dla nas, mówi papież. Dzisiaj, drodzy siostry i bracia, przeżywając Adwent, stojąc na początku nowego roku duszpasterskiego, który jest realizowaniem hasła Chcemy wierzyć w Chrystusowy Kościół, razem z papieżem Janem Pawłem drugim spróbujmy popatrzeć na tajemnicę Kościoła. Próbujmy popatrzeć na, na to, jaka jest nasza odpowiedzialność za Kościół. Przecież dzisiaj od czasu do czasu zdarza się, że tam temat Kościoła pojawia się w mediach, pojawia się w naszych rozmowach, powinien pojawiać się w naszej modlitwie, czy też także i w naszym działaniu. Bo, drodzy siostry i bracia, Kościół może być bardzo różnie postrzegany. Bardzo różni ludzie mogą i mówią o Kościele. Można mówić o Kościele z punktu widzenia człowieka niezbyt wierzącego, czy nawet niewierzącego. Można o Kościół opisywać, charakteryzować, robić różne zestawienia. Można Kościół krytykować, co dzieje się w wielu przypadkach w mediach. Można ograniczać się tylko do zewnętrznej, zewnętrznej postaci Kościoła, patrząc na jego organizację, na sieć parafialną, na ilość ludzi przychodzących do, do świątyni na niedzielną mszę świętą, na ilość ludzi utożsamiających się z nauką Kościoła. A to patrzenie jest bardzo płytkie i niewystarczające. Jest także i drugie spojrzenie, które jest pełne uznania dla fenomenu, tak to mówią badacze fenomenu Kościoła. Mówią, że mimo wielu proroctw, mimo, mimo wielu prognoz, Kościół istnieje i w wielu przypadkach potrafi się odrodzić, nawet wtedy w takiej sytuacji, kiedy wydaje się, że jest zniszczony, że kościoły były pozamykane, że kapłanów nie było, że wierni nie mieli odwagi gromadzić się razem w świątyniach czy obok świątyni na modlitwę.
Bywa, że Kościół jest przedmiotem pewnego rodzaju podziwu, gdy chodzi o dynamizm, o rozwój, gdy chodzi o to, że, że przyciąga mimo wszystko ludzi w swoje szeregi. A to spojrzenie też jest niewystarczające. Dlaczego? Bo brakuje w tym spojrzeniu elementu bardzo ważnego, jakim jest wiara. Wiara pozwala nam popatrzeć na Kościół jako pewną rzeczywistość składającą się z elementu boskiego i ludzkiego. Boskiego świętego, doskonałego, bo doskonały jest Pan Bóg, doskonały jest Chrystus, który utworzył Kościół, jest święty. Doskonali są święci, Najświętsza Maria Panna, święci, którzy przez dwa tysiące lat pokazali, że Ewangelia jest możliwa do zastosowania w życiu. Ale z drugiej strony mamy świadomość, pełną świadomość, że Kościół jest wspólnotą także składającą się z nas, ludzi, obarczonych słabościami, niedoskonałościami, walczącymi o świętość, walczącymi ze swoimi grzechami. Ta, to spojrzenie, to spojrzenie na tę rzeczywistość jest rzeczywiście czymś bardzo pięknym i ciągle wzbudzającym nas, pobudzającym nas do refleksji. Nic więc dziwnego, że nad tajemnicą Kościoła zajmowali się przez wieki teolodzy, także zebrani na soborach powszechnych, na różnych spotkaniach kościelnych. Podczas ostatniego Soboru Watykańskiego drugiego tak bardzo wiele obrazów przewijało się i przewija się w dokumentach tegoż soboru. Są to obrazy bardzo biblijne, zakorzenione mocno w Piśmie Świętym i Starego i Nowego Testamentu. To właśnie w perspektywie wiary Kościół nazywa się tam ludem Bożym, nazywa się owczarnią, winnicą, nazywa się rolą uprawną, nazywa, nazywa, nazywa się owczarnią, czy w ujęciu autora dzisiejszego drugiego czytania, świętego Pawła, ciałem mistycznym czy Bożą budowlą. Jak patrzył na Kościół Ojciec Święty Jan Paweł drugi, którego dzisiaj w sposób szczególny czcimy? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku podczas Światowych Dni Młodych proponował, żeby młodzi i nie tylko młodzi zastanowili się nad obrazem Kościoła, który był mu szczególnie bliski, nad obrazem Kościoła ukazanym przez Chrystusa w mowie wygłoszonej w Wieczerniku, kiedy to Chrystus mówił: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami.
I przekazał swoim słuchaczom jakby polecenie i prośbę: bądźcie żywymi latoroślami, ukazując wcześniej los gałązki winnego krzewu, która jest odcięta, która upada, nie ma łączności z winnym krzewem, skazana jest na uschnięcie i nie przynosi owoców. Natomiast my według nauczania świętego Jana Pawła drugiego mamy przynosić owoce. Tym owocem szczególnym jest świętość. Ale warunkiem przynoszenia tego owoców jest nie, tego owocu jest nie tylko nasz wysiłek, ale nasza łączność z pniem, z krzewem winnym. Ta łączność, która jest możliwa do zastosowania przez, przez wiarę. Naszym zadaniem jest to, abyśmy potrafili uświadomić, chcieli sobie uświadomić, że wtedy żyjemy w Kościele, jeżeli jesteśmy złączeni z Chrystusem przez łaskę uświęcającą, przez sakramenty święte. Jeżeli jesteśmy złączeni z Kościołem przez modlitwę, przez naszą rozmowę z Chrystusem, założycielem Kościoła. We wspomnianym orędziu skierowanym do młodych całego świata, a więc także i do nas, Jan Paweł drugi mówił, że czy potrzebny jest radykalizm i wysiłek zmierzający do tego, aby tę łączność utrzymać. I ciągle na nowo, jak mówił Jan Paweł drugi, to także w pewien sposób nawiązujący do dzisiejszej perykopy ewangelicznej, Chrystus mówi do nas: idźcie do mojej winnicy, czy idźcie do Kościoła. Chodzi tu nie tylko o to, żeby iść za głosem swojego powołania do kapłaństwa czy do życia zakonnego, bo temu powołaniu Ojciec Święty poświęcił sporo miejsc, sporo miejsca w swoim wystąpieniu, ale chodzi o to, żebyśmy ciągle na nowo odkrywali swoje powołanie takie, jakie Pan Bóg zakodował w naszym sercu. To powołanie do świętości, powołanie do życia w rodzinie, w małżeństwie, do życia w stanie zakonnym, w kapłaństwie. To powołanie, które jest tak bardzo, bardzo indywidualne i przepisane właściwie dla każdego z nas z osobna. Nie wahajcie się, mówi papież, odpowiedzieć Chrystusowi tak, spełniając codziennie obo- codzienne obowiązki, doskonaląc się, walcząc, walcząc ze złem. Oddawanie się, mówił papież Jan Paweł drugi, na służbę Panu Bogu w Kościele jest wspaniałym posłannictwem. Jest wspaniałym posłannictwem być w Kościele, także tym pogardzanym, wyśmiewanym, wyszydzanym, krytykowanym, czy też niszczonym.
To dlatego z wielką, wielką siłą Jan Paweł drugi prowadził ludzi do Kościoła. Ukazywał jego wymiar bardzo bliski, bardzo serdeczny poprzez swoje, swoją obecność między ludźmi, poprzez, poprzez niezwykłą energię, która go cechowała, gdy chodzi o głoszenie Ewangelii, o przypominaniu przykazań, przykazań. Chciał budzić wiarę <clears throat> i budził tę wiarę, dając także świadectwo życia. Kontynuował odnowę, którą rozpoczął Sobór Watykański drugi, którą realizowali tak dzielnie Jan dwudziesty trzeci i święty Paweł, papież Paweł szósty. To jego zadaniem było to, by przygotować Kościół do wejścia w nowe trzecie tysiąclecie, trudne jak się okazuje, by podejmować ciągle nowo to wezwanie, które tak często jest wypowiadane z różnego rodzaju ambon i miejsc kościelnych. To wezwanie, którym jest nowa ewangelizacja, czyli wezwanie do wzmożonego wysiłku, do ciągle na nowo ponawianej, ponawianego głoszenia Ewangelii. Jesteśmy wdzięczni za to, że ubogacił Kościół szczególną troską o dzieci i młodzież, organizując choćby trwające do dzisiaj Światowe Dni Młodych. To niezwykły dar dla Kościoła, jak mówi papież Franciszek, i uświadamiamy to sobie, uświadamiamy to sobie także w perspektywie naszej ojczyzny, wspominając pielgrzymki, także i tę do Krosna. Chciałem, by Kościół był bliski i by był, o czym warto wspomnieć, tak bliski jak dom, jak dom rodzinny, jak miejsce, w którym czujemy się bezpieczni, za które jesteśmy odpowiedzialni, o które przyozdabiamy i które budujemy całym wysiłkiem. I pora, drodzy siostry i bracia, zadać sobie pytanie, jaki jest mój obraz, mój obraz Kościoła, mojego Kościoła. Chodzi nie o to, abyśmy patrzyli na to, jaki jest obraz papieża, biskupów, kapłanów, sąsiadów, ale jaki jest mój obraz. Ma to być mój obraz Kościoła, który jest rzeczywistością, trzeba sobie to uświadomić jeszcze raz, bosko-ludzką, nacechowaną i skierowaną na to, żeby być świętym, doskonałym, by, by doprowadzić samego siebie do zbawienia i pomóc innym. To dlatego mamy czuć się żywymi członkami mistycznego ciała Chrystusa, żywymi kamieniami w tej Bożej budowli, czy też żywymi winoroślami, winnymi, winnymi gałązkami złączonymi z Chrystusem.
Mamy szczególną rolę do odegrania, tym szczególniejszą, im trudniejsze są czasy, które przeżywamy. Zawsze pozostaje ten, to wezwanie, aby być świętym, aby być wiernym swojemu powołaniu. Być w Kościele to znaczy służyć. Kapłan, biskup, kapłan, siostra zakonna. Wszyscy, jak tu jesteśmy, mamy służyć wspólnocie. Wspólnocie, do której mamy zaszczyt należeć, począwszy od Chrztu Świętego. I bądźmy wdzięczni za to, że możemy <clears throat> ten Kościół budować, że możemy ten Kościół rozszerzać. Papież Benedykt szesnasty mówił o tym, że Jan Paweł drugi ukierunkował Kościół, chrześcijaństwo ku przyszłości, ku Bożej przyszłości, wykraczającej poza historię, lecz również ku przyszłości, w której jest ten Kościół zakorzeniony. Nie wstydźmy się tego, że należymy do Kościoła. Nie wstydźmy się tego, że, że ten Kościół tworzymy. Chlubmy się tym, że Kościół jest święty, bo ma takich świętych jak Jan Paweł drugi i świętych naszych patronów. Szczyćmy się tym, że naszą szczególną opiekunką i patronką czasu Adwentu i, i czasu zbliżającego się Bożego Narodzenia jest Najświętsza Maria Panna, którą słusznie nazywamy szczególnie od Soboru Watykańskiego drugiego Matką Kościoła. Niech ona nam pomoże realizować te ideały, które pozostawił po sobie Chrystus i które przypominał nam święty Jan Paweł drugi. Amen.